Siema, siema, tutaj Wagórek w nowym wydaniu, kuźwa, oczywiście. Subskrypcje zostawcie przed tym wszystkim, łapkujcie po drodze, jak wam się filmik spodoba, no i co, rozpoczynamy odcinek intro! Siemaneczko, już jesteśmy tutaj w gierce, dzisiaj będziemy sobie grali na serwerze Hive, Minigames. No, dwa lata nieobecności było tutaj na Bedrock, ale wreszcie muszę powiedzieć z powodzeniem, że mamy prem premium. Oj, oj. Coś tu chyba źle klikłem. <laughs> A to, to, to też bywa. W każdym bądź razie, trochę tutaj nie będę wiedział, o co chodzi. Choć są... Ojo, uuu. Jakieś nowe, nowe te wotowania. No, w każdym bądź razie tutaj się troszeczkę poz-, pozmieniało, już sobie tutaj wcze-, wcześniej grałem, ale jeszcze wszystkiego nie, nie odkryłem. Będziemy sobie, myślę, grali tak jakieś minigamesy, tutaj są Skywars, jakieś Treasure Wars, Treasure Wars, kurem, tu jest Murder Mystery, właśnie sobie w to gramy, bo mi to najbardziej tutaj kręci. trzydziesty ósmy level już jest na koncie, kiedyś tutaj też na, tele, na telefoniku, w sumie to na tablecie grałem. I zobaczymy, jak nam tam pójdzie. Okej, jesteśmy innocentem. Dzwona! Dobra. Będziemy musieli... Coś ty taki podejrzany jesteś. Coś ci chłopie tutaj chyba nie, nie, pod, nie podpasowało. Tak więc no, zobaczymy sobie między innymi, co się zmieniło i może polecimy sobie dalej z seryjką. To było dziwne. <laughs> Więc sobie możemy właśnie, e, lecieć. No i zobaczymy, co, co tutaj jest. E, tak jak było chyba gdzieś tam około dwa lata temu, macie jeszcze odcinek właśnie z tej gry. E, kiedy to właśnie byłem tam chyba po raz, po raz, dwa razy, kurde, no innocentem i tam jest nawet nagranie e, takie kró-, krótkie, jeszcze z tablety. Teraz mamy aktualizację. To teraz nagramy z, z komputerka. No, no, jest i są F P S-y, mam, mam nadzieję, że to czuć. E, ja-, jak teraz już nie, nie lagują moje f-, filmy, teraz już w, w, w ogóle tutaj wszystko płynnie. Więc no, jest progres. Oj, oj, oj! Oj! Kuźwa! Myślałem! Myślałem, ale no się, prze-, się przemyślałem. Sorry, sorry byku. <laughs> Sorry byku. Się przemyślałem. Tam chyba on gdzieś tam kuźwa pobiegł albo w lewo, albo nie, nie.
Będzie w, poszedł sobie po prostu w malinę, a ten tylko mi taki tak jakby zaspoilerował. Czy on widziałem, że on chyba strzelił, ale myślałem, że to, że to tamten chciał go zastrzelić i nie trafił. No ale, ale dobra. Było, minęło, poszło w niepamięć, dobra. I, i lecimy dalej. O, czekaj, to jest, to jest moja kuźwa ulubiona <laughs> miejscówka. O. Tutaj niestety nie ma opcji fajnych, więc sobie powietrze nie można. Zawsze jak tutaj tak się stało, to się murderem zostawało i była jazda, ale nie tym razem. Nie tym razem. Jest, jest tester nagry-, nagrywania, który jest fi-, fi-, filmem niepubliczny. Jeżeli ktoś tutaj będzie dla mnie znajomy, to proszę się odezwać już teraz, oczywiście na, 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 na Xboxie. Wystarczy sobie wpisać z ziomczus i U W, wiadomo, tak jak się, jak się pisze. Duże, duże O, małe W, duże U. <laughs> I U. I tam wam się wtedy pokaże i już możecie sobie, może idę. I możecie do mnie jak najbardziej napisać. A ja udzielę odpowiedzi. Tak jak, tak jak, tak jak to było kiedyś dwa lata temu. I bo to może jest ona. No co zostało? Słaby ten morderca jak zwykle. Teraz się siedział i tu kurwa myszkował. Najlepiej jest jak się wszyscy zbiorą i żeby były łuk. To jest dobra strategia, tylko że ma, mało kto to robi kiedykolwiek. Dobra, jeszcze jedna ta i będziemy mieli łuczek. Tak jest, mamy łuk. Wolę z tym łukiem nie latać, bo jeszcze... Ale chociaż dobra. Polatam sobie. Aha, już. Okej, już go zastrzelił. Bardzo, ba-, bardzo dobrze. A nie, nie widziałem go nawet. E, okej. Albo go widziałem, później sobie może na, na, mogę sobie przecież na nagraniach sprawdzić się z tego. To nie wiem, jakieś wątpliwości. No dobra. E, co, co my tutaj mamy? Hmm? A dawaj Office'a. Kurde no. Dobra, dziewięć sekund i tak już się chyba nie, nie będzie tutaj opłacało w to. Tę gierkę, kurde. Okej, mamy, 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 mamy tutaj Office'a. Ja na tym ofi-, Office'u jestem zawsze murderem, ja nigdy w to, w to wygrać totalnie nie umiem. Ale ja mam taką zajebistą miejscówkę.
W sumie ja wam już chyba mogę tutaj po- pokazać, gdzie oni tutaj jak, przy, jak przychodzą, którzy widzą, to ja po prostu wychodzę z mieczem. Może to, to się dzieje rzadko, bo oni tu też bywają, jest tu ciemno. Może oni po prostu się bywają, o, tutaj, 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 o, wychodzi sobie z kraty i pyk go. Wtedy sobie ginie. Taka zajebista mi-, mi-, miejscówka tutaj jest. I mało kto o niej wie. Hmm? Podejrzane to było. Coś tutaj mi... Coś mi tu, kurczę, śmierdzi. Kurczaczki. Ui. Okej, szeryf zdedał. Pewnie przez... Pewnie przez... Przez... No przez Instant Deada po prostu, że ktoś do, do niego strzelił. O! O! Morderca się obudził! Co jest grane? A ja myślę, że to jest szeryf. Pewnie pewnie był. Gdzie on jest? Myślałem, że to jest grupa, to jakaś roślinka. O, dobra. Więc tak też nie, nie należy ro-, ro-, robić, żeby, żeby się kryć. Trzeba, trzeba to robić po prostu szybko. Widziałem go chyba. O Jezu. Jedna osoba. Do dupy jesteś. Ko-, ko-, koleś. Spadaj z tej gierki na coś innego. <laughs> Oh yeah! siedem procent na mordercę. O, osiem, osiem, siedem. osiem, siedem, osiem, siedem. Niech cię łoś ugryźnie. Kurde. Niech cię łoś ugryźnie. No, tak, tak się prezentują jest te statystyki, jak kogoś to interesuje. O nie, muzeum. Co? O, ta, a w sumie to o tak. Tak, tak, bo ta mapa jest duża, tutaj cię, ciężko jest zawsze to, um, mordercę to jest ciężko wykryć. No niestety, ale tylko był też szeryf wcześniej, jeszcze, jeszcze nie, nie, nie wiem, czy ja to wtedy nagrywałem, czy tego, ale zro-, zrobiłem takiego szyb, szybkiego killa. Nie, to raczej robiłem jeszcze przed, przed nagraniem testy. Testy takie, to wtedy byłem szeryfem drugi raz z rzędu. Takiego wczoraj byłem i dzi-, dzisiaj znów byłem. <laughs> Pomiędzy nie było innocenta. Kurde, dajcie może jakieś mo-, mo-, monety. Co? <gasps> To był on, to był on. Widziałem ten ty, ty miecz. Dobra, już wiemy kto, kto, kto jest. Teraz tylko mon-, monety trzeba uzbierać. Jakoś. <laughs> Jakoś.
Hello? A może to jednak był ktoś inny? I ja, ja po prostu źle, źle widziałem, bo on może trzymał łuk, ale nie. Ja widziałem, że on tym machał. Hm. Teraz to już mam, pro, mam problem. Kuźwa, jaki ty morderca jest dobry! dziesięć osób zostało i to, i to tak szybko. Aha, jeszcze jest y, na czas to. Patrz, a ja nawet to nie, nie, nie wiedziałem, myślałem, że to jest bez czasu. Okej. To jest on, to jest on. Tak jest! Dobrze! Dobrze, wiedziałeś, że to jest on! Kuźwa! Traf, trafiony, za, zatopiony. Essa! Essa, my friend, dwie, dwie topki. <laughs> Jezu, wreszcie, chociaż kuźwa raz na odcinku zabiłem tego dziada. Ale pięć, pięć kilów, no no. A ja, mia-, ja miałem siedem z ostatniego. Zobaczcie światło. A ja miałem siedem za, za ostatnim razem. Na tym test, na, no po prostu testowym nagrywaniu. Dobra, procenty na morderce rosną. Lecimy w dół, lecimy. Lecimy, le, lecimy, bo to, bo to dopiero niecałe dziesięć minut filmu. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, kurwa, dawaj. Daj to, kurde, daj, kurde. Będziemy tutaj teraz bawić z nimi. Warware House, Innocent. Dobra, jak ja tej mapy nie lubię, tu jest tak ciemno. Jest ciemniej niż tym manorza. Srany. Co nic nie widać, chłopie. Aha, bo jeszcze teraz wróciłem. Trudno. A tu są jeszcze jakieś rury. O, już się zaczyna dziać. Dobra. Ja tu chcę. O, i tu, tu sobie wejdę, będę miał lepszy widok na tego, to tu robi. Pcy, pcy. <laughs> To było dobre. No tu taki parkour masta. Kuźwa mać! No wiedziałem, bo on tak samo biegł. Ale kurde, ja myślałem, ja myślałem, że on też jest... A, dobra. Nie, nie. Było, minę, minęło. Nikt, nikt już o tym nie wie. <laughs> Nikt już o tym nie wie. Dobra, trzy, dwa, uuuu, uuu. Dobra, zobaczycie teraz mój skill, jaki jest gów, gówniany. Dawaj jakąś tutaj os, os, osóbkę fajną. Dawaj jakiegoś, dawaj jakiegoś dziada. Kurde mać!
Szybko! Dawaj go tu, bo on już mnie widział! Zasraniec! Dlaczego to jest takie nie, niecelne? O kurde. Gin! Dobra. Jezu, jakiego mam skilla słabego. Dobra. Oni już mnie chyba nakryli, coś, coś, coś mi się tak wydaje. Dobra. Cior. Gdzie jest ta, ko-, ta kobieta? Ona teraz mi zbierze na łuk i... Dobra, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Ej. Kuźwa mini Freddy! Nie! Zgin! Dobrze! Szybko! Dawaj! Dawaj! Jest! O, widziałem je, o nie. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, już mam sześć kili. Już mam sześć, sześć kili. Jest! <laughs> Chodź tu! <laughs> Chodź tu, dobrze, będzie więcej kili. Pyk! I już, już cię nie ma. Hehehe. Dobrze! Dobrze, chodź tu. Chodź tu. A, chodź tu, rzeździado. Chodź tu. Pciu. Nie no, ale jestem słaby w to. Się mi tu zaszczeli. Uwaga. Dobra, nie ma. Nie ma. Już jedenaście. Ja, ja, jest, ja jestem dobry w to, spoko. No dawaj, dawaj, dawaj. Daj skubańcu. Chodź. Kurde. Nie no! Kuźwa! Się nie odsunęłem. Nie, ale chociaż, chociaż słuchajcie, jedenaście jest, nie? To jest, to jest gicior. Jeszcze sobie jedną zagra-, zag-, zagramy, zobaczymy, czy w, czy w ogóle będzie jeszcze jakaś szansa na, te, na tego mordercę. Ale było, było, było dobrze, było, było dobrze. Dobra. No, teraz, teraz to już nici. Ale, ale już jest, już jest, słuchajcie, to już jest, to już jest to. To, to, to już jest to, to, to wystarczy tylko chwilę dla tego. Dobra. Potem sobie na stan gierki. Lecimy. trzy, dwa, jeden, office, tak? Się kuźwa muszę napić.
Woda w życiu, w życiu, w życiu ważna jest. Yy, innocent jest niestety. No to się mi nie powiodło. Ale być może zabiję tego, tego dziada po prostu. Na sam koniec jeszcze. Albo on zabije mnie. Też tak być może. Dobra, coś już tam działa ten morderca, widzę. Dziwnie to było. Ten jest po drugiej stronie mapy, to jest taki labirynt, że ja pitole. Ja tutaj nie lubię, nie, nie lubię być tym mordercą, strasznie. Ech, wyżej tu. Oj, tu już trzeba skręcić, dobra. Siup. O, nie mówiłem, że on będzie po, po drugiej stronie? A ja mówię. O, to wszystkich bije kuźwa po kolei. Ja pierdzielę, jaki, jaki w ogóle typ? Jaki typ w ogóle? Jest! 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 Dobrze! Dobrze trafiłem! Tak jest! Drugi raz dzisiaj! <laughs> Hehehe. Drugi raz. Dobrze, dobrze, dobra. W takim, w takim bądź razie takim, takim jakże szczęśliwym akcentem mogę już zakończyć ten nasz wspaniały odcinek, więc, więc dziękuję wam za oglądanie tego jakże nudnego odcinka. Dużo się działo, więc no, Bedrock Edition, tak, najlepszy, najlepszy Minecraft. Do następnego. Pa!